To dla Polaków nie będzie tak spektakularne wydarzenie jak chociażby Euro dwa tysiące dwanaście, ale trudno znaleźć kogoś, kto nie zamierza obejrzeć chociażby kilku meczów.
To jest największe widowisko sportowe przez najbliższe lata, także na pewno każdy będzie oglądał. Jeśli ja nawet będę oglądał, a się tym nie interesuję, to myślę, że fani tym bardziej.
A tych nie brakuje, przyznaje menadżerka firmy produkującej telewizory. To widać po sprzedaży, ale nie tylko.
Dość dużo zgłoszeń jest odnośnie popsutych modeli.
Piszą ludzie albo informują, że właśnie, że te reklamacje uwzględnić szybko, oddać nowy telewizor, bo chcemy obejrzeć mistrzostwa?
Piszą, piszą. Albo sprzęt zastępczy.
I nie ma w tym nic dziwnego, przyznaje współtworząca badanie dotyczące zainteresowania mundialem Mariola Malarska.
czterdzieści procent zamierza oglądać, trzydzieści procent deklaruje, że są zorientowani w tym, co się dzieje w piłce nożnej.
Ale co ciekawe, kiedy ankieterzy zapytali, kto wygrał poprzednie mistrzostwa, tylko dwadzieścia dziewięć procent respondentów odpowiedziało prawidłowo, że Hiszpania, choć to ona także w tym roku jest obstawiana jako zwycięzca. Ksenia Maćczak, Polskie Radio.